Taktyka dobra, przeskok, przyjebanie i odskok. No to tak, świetna, tylko że nie w takim kurwa ciasnym miejscu. Dzień dobry, pan demon. Czekaj, czy koło pana demon jest jakiś lód? Skoro i tak na jolo na pizdę się tu wbijam, to mogę wyzbierać wszystko, nie? Pillage. Mamy, uwaga, ostrze cringe'u. Dobra, trzeba koło niego przejść jakoś, żeby nie umrzeć. Czekaj, a właśnie. Kurwo ty. Targetowana? Nie dostrzelę, nie? A, dobra, niech podleci bliżej, czekaj. Wypierdolimy je, póki jestem na otwartym terenie, nie? O, ty dziwko. Skończyły mi się małe trawy. No nie, musimy je wypierdolić, bo jak będę znowu na tym boku klifu, to będę miał przejebane. Leci z powrotem, szmata. Okej, stargetowana. Uuu, o nie! Nie chciałem tak! On się nie zagrował? A czemu? To co? W Demon's Souls strzelanie z łuku nie zabiera staminy. Patrzcie, nawet nie wiedziałem. Puść dymkę tak jak on się robi. To taki miałem plan. <laughs> On z nosa, tak? A, czekaj, a jest headshot damage tutaj? Jak trafię w głowę, będzie więcej? Nie. Chuja daję. W ogóle patrzcie na ilość dusz moją. Nie, chyba nie chcę mi się go zabijać w ten sposób. Możemy go zabić w ten sposób, jak wzmocnię sobie łuk. Czy mój łuk <laughs> będzie się wzmacniać kamieniami ostrymi? Bo jeśli tak, to trochę ich mam, nie? A jak nie mam, to mogę ich trochę kupić. No, bo ja moje kamienie dałem na Falchion, nie? Czy tam na bułat, kurwa. Więc lipa. Zobaczymy, czym to się wzmacnia i czy mogę wzmocnić. Jeśli mogę, to wzmocnimy ile się da. Wzmocnij i krótki łuk. Twardym kamieniem. Okej. Ciekawe, dobra. To proszę mi zjeść jakąś duszę. Z bohatera z opowieści, proszę. Piękny. Więcej damage'u na łuku. Robimy bow run. Siup. Mogę jeszcze raz? Mogę jeszcze raz. I teraz potrzebuję 5 odłamków. Pójdziemy do świata 2.1. Tutaj. I zobaczymy, czy ten pan sprzedaje. Pewnie sprzedaje, nie? Odłamki. Potrzebuję 5, mam 1. W Cyberpunku jest około 300 zadań. Ale ogólnie, czy w DLC? <clears throat> Czy w DLC? Ach, dzień dobry. Tak. I ostre, tak. 500 za sztukę. Potrzebuję ich 5, tak? Jeden mam, więc git. Let's go. Będziemy mieć łuk na plus 3. Mam nadzieję, że to jakoś konkretnie zwiększy jego damage. Romeo, mam fazę nadziei, potem pewnie będzie faza jestem Gunwem, a potem przerwa do rana, potem gra na spokojnie i potem znowu jestem Gunwem, ale na razie mam nadzieję. <laughs> To jest jak ten, jak to się nazywa? Nie, nie napraw. Chociaż naprawić też się muszę. Git. I dalej potrzebuję już dużego odłamku. Jak etapy, jak ktoś umrze, to jaki to się ten... Żałoby, o, etapy żałoby, nie? Najpierw jest wyparcie, później jest smutek <laughs> i tak dalej. A napraw wszystko tysiaka. Dobrze.
Zobaczymy, ile teraz będzie to damage'u robiło. A pani jaka smutna siedzi, patrzcie. Wracamy do 4-1. Ja bym chciał dojść do momentu, kiedy ten łuk będzie robić więcej damage'u. Zrobimy później z niego lepki łuk, czy tam sticky bow i później lava bow, ale nie wiem jak. Zaparcie, tak. <laughs> To jest najlepszy etap tego. Najważniejszy etap żałoby. Ile to robi damage'u teraz? Strzelaj! 33! No tak, kurde. Średnio bym powiedział, ni? Au, au. Jest bardzo wolno, mimo że jest to short bow. To bardzo wolno strzela. Ale demona? Może w demona będzie więcej damage'u, może szkielety mają odporność na piercing damage? Bo ja czuję, że my tędy będziemy musieli bardzo często przebiegać. Chociaż boss, który jest pierwszy w tym świecie, jest dość łatwy tak naprawdę, nie? Tylko że jest dość łatwy, jak ma się levele normalnie. Zobaczymy, jak mocno będzie mnie bić, jak leveli nie mam, nie? HP mam tyle, ile mam i więcej mieć nie będę. Teoretycznie mogę mieć, jak opierdolę sobie oczka efemeryczne. O kurwa. O kurwa. Ale efemeryczne oczka to też... Aha, jeszcze mi się trawa kończy. To też jest bardzo ograniczony item, no. No aż... Nie! No dobra, niech będzie. Z łuku go zabijemy. Okej. Teraz mogę sobie pulować ich, nie? O Boże, celowanie na padzie. Ech. Trafię? Okej. O, pięknie. I akurat na tyle dużo mu zżarłem ten... O, już idzie. Tego damage'u, że wystarczyło... Okej. Na zajebanie go w trzech atakach. Git! I teraz tak. Ile te płaszczki mają HP w ogóle? Czy wystarczy mi te 30 damage'u z łuku? 71 weszło, ej. Okej. O nie, tu do mnie łucznik strzela. Przecież on mnie nie widzi nawet, jak on do mnie strzela? Ile teraz pana będzie wchodziło? Po 30. To jest 7 damage'u więcej tylko. <laughs> Dobra, niech on po prostu da mi przejść. On tu będzie stać po prostu. Uff. Dobrze. On tu już nie podejdzie, nie? On ma wyjebane. On tam strażniczy demon jest, tak? Dobra, płaszczki. Zanim podejdę dalej, bo ja... Jedyny moment, kiedy ja zabijałem płaszczki, tak mi się wydaje, to jest jak biłem Storm Kinga. Fuck. Strzel tam, no. Co to był? Atak melee. No nie mogę! Gdzie ona lata? Strzel w nią. Ah, fuck. Wiem, że potrafisz. Uda ci się. I pięknie wystawiona. I chuja to dało.
Okej. Tos. Kolejna. To już dwie. Czy ich jest ograniczona ilość w tym zonie? Jak wyjebie te trzy, to będzie GG i koniec? Dobra, ta chyba jest daleko na razie. Uff. Dobra. My nie potrzebujemy iść w żadne dziwne miejsce jak na razie. A tu jest w ogóle drabina. Ja nią wszedłem do góry?
Black 1, siema, z tej strony Tumulec.
No strzelaj. <laughs> Tumulec! No halo. Łucznik mnie trafił. Wykurwiście. Dobra, wiesz co? Weź tak. I niech podejdzie. Dobra. Ja tu nie wchodziłem do góry, nie? Siemano z Blaki, dobry wieczór. Witamy na streamie skaleczenia Demon's Souls. A, bo to teraz jestem tutaj na górze. Ja myślałem, że będę później tutaj, okej. To dobrze. Wejdę tu? Wejdę. Tu będzie jakiś ring, nie? Okej, jest płaszczka. Daj mi kurwa łuk. I traf, proszę. Ej, halo, nie było one-shota tym razem. No strzel w nią, proszę, kurwa. Te strzały lecą tak powoli w tej grze. Ej! Kurwa. No, psia, psia, musimy je zabić, nie? Mam za mało traf, żeby się szarpnąć na to, żeby ich nie zabijać. O, kamień oczków. O, dobrze, Boże, to jest mega item, nie? Dobrze, że tu przyszedłem. Dobrze, że umarłem i tu przyszedłem. O, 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 dawaj. Traf, no traf. Czy spele lecą szybciej? Chyba tak. Tamtej już chyba nie dostrzelę, co? No nie. Dobra, tamtą wyciągniemy z innego miejsca. Czy tu się gdzieś niżej nie spadało po jakiegoś ringa? Kurde, jestem prawie pewien, ale to pewnie nie tutaj, gdzie myślę. Nie tutaj. Stary, za jaki miesiąc jest kolejna odznaka? Jaka odznaka? Jaka odznaka? Aha, ty za suba, tak? To prawda. Ugh. Ja nie chcę spaść przypadkiem. Dobrze, że żadnego wykroku do przodu nie robię podczas strzelania. Dobra, i pode mną jest ten szkielet, tak? Czy to nie... To jest tu, nie? Tu jest frajer. Czy ja mogę go jakoś wyhaczyć pod jakimś kątem, żeby go zajebać, zestrzelić? O. O. Nie przyjdziesz tu, nie masz jak tu przyjść. Kolega. Dobra, spróbujmy wziąć ten item po prostu. Tarcza arbitra. <gasps> A, ona leczy, nie? Ona leczy! Prawda czy nieprawda? Ja dobrze mówię? Ja chyba dobrze mówię, nie? Dobra, i tu już chuj jest, tu już nie ma nic. <gasps> O, o, wspomniałem. O, a, i, okej. Tarcza arbitra. Wiem, że nie mogę używać, ale leczy. Leczy, minimalnie, ale leczy. To jest ta sama tarcza, prawie, co jest w Elden Ringu, nie? Używaliśmy jej w Childranie chyba do tego, do regeneracji między innymi. Troszeczkę.
I ta tarcza z Elden Ringa wygląda bardzo podobnie, jak właśnie ta tarcza. Arbitra. Arbiter to jest boss, do którego się kierujemy, nie? Mam z tym fast rollę? Mam. Au! Ty kurwo. Poczekaj. Gdzie jest ta płaszczka? O, już widzę. <laughs> Kurwa. Czy jest ostatnia, jaka została? Musimy ją zastrzelić koniecznie. Niech tu podleci. Bo tam jest szkielet już na dole, nie? Ja nie chcę na niego iść, bo nie mam leczenia prawie. Ten wielki gość z małym ptaszkiem, dokładnie tak. Dokładnie tak. Bardzo gimmick boss, bo chodzi o strzelanie w ptaszka, a nie w bossa samego. Okej, jest. Nie, czekaj, daj mi kostur. Kosturem będzie łatwiej, nie? Kurwa, nie będzie zasięgu stąd. Chyba jednak muszę zejść tutaj, co? Fuck. No podleć mi tutaj jeszcze raz. Podleć jeszcze raz, co się O, okej, to już za blisko. <laughs> Kolega! Ja pana kolegę proszę. Ja panu nie przerywałem. Za 9 miechów i kolejna za rok? Za 9 nie wiem, czy jest.
Adr 23154, witam, polecam anime Kuroko S Basket i dziś Chiwas, boję się napisać, chociaż chciałbym się dowiedzieć, co u ciebie słychać od tych czasów.
O! No! Halo, tu jesteś? Kurwiu. No nie trafił! Ja! Siemano, ADR. Dobry wieczór. Fuck. Dobra, on nie ten, nie strzela, nie? Nie turla się. Chodź na trawkę zieloną. Okej. Okej. A, ja nie chcę spaść. Okej. Gdzie jest ta jebana płaszczka? Ona mi ciągle nie daje spokoju. Tutaj. Podleć bliżej. Mogę już? Come on, trafią! Dobrze! Czy to była ostatnia płaszczka w tym, kurwa, zonie? Lordsy zakupione, panie Remczak. To było pytanie, czy o oświadczenie? Ja jeszcze nie kupiłem, jeśli to było pytanie, ale no kupię, no. Kupię, kupię. Szczególnie jak będzie preload, no to na bank kupię jeszcze przed premierą. Są już na mojej liście życzeń. Na Steamie, ale jeszcze nie kupione. Ale będę grać na pewno. To nie ma opcji, żebym nie grał, nie? Nie ma takiej opcji. Jakaś inna płaszczka, żeby mnie nie schizowała? Dobra. Muszę patrzeć na moją manę, nie? Okej. I zaraz będzie już ten pieprzony jaszczurka, nie? Git good, no trochę tak. Dlaczego to tak ładnie wygląda u mnie na PS3? <laughs> To jak ziemniak wygląda? Mordo, bo ja gram w remastered version. Remastered edition. Czy to był szkielet jakiś? Na dół się do bossa idzie, nie? Tutaj. I tu jest pułapka. Nie, tu się nie idzie do bossa. Stąd się wychodzi. A, dobra, bo ja wyszedłem wtedy. Tak? Nie wiem, nie pamiętam. Gdzie ja kurwa idę? Tu była ta jaszczurka? Nie ma jej? Halo? Czy to nie tu była? Czy ja... A... Tu nie powinno być jaszczurki?
Fuck! Ja przyszedłem stąd, tak? Tak? Kurwa, chyba tak. Ja nie wiem, gdzie ja szedłem. Tu powinna być jaszczurka. Czemu jej tu nie ma? Przez to, że jej tu nie ma, jestem teraz... O, jak tam wejść? Z góry? Nie, tędy, okej. Pierścień chmien. Co to robi? Ja nie pamiętam w ogóle pierścieni z tej gry. O! Utrudnia czarnym duchom. Czarnym duchom? Okej. A czymkolwiek są czarne duchy? Panowie końca Cyberpunka... Co? Końce Cyberpunka z zakończenia DLC, co? Tam się idzie dalej. Ja tam jeszcze nie chcę. Czemu tej jaszczurki tu nie ma? Przecież umarłem, tak? Ona się powinna zrespić po śmierci. O kurwa. Tu się idzie do bossa. Tu się idzie do bossa. Ale ja tam jeszcze kurwa nie chcę. Czemu tej jaszczurki tu nie ma? Umarłem. Czy ona już po prostu sobie poszła? Ona zdążyła zobaczyć, że ja sobie... Gdzieś mnie zobaczyła zza ściany i zniknęła? Bo tu nie ma tak jak w Soulsach 1 i trójce i Elden Ringu, że ja sobie je zresetuję, nie? Wychodząc z gry i wchodząc w grę. Jeśli dobrze pamiętam. Czy źle pamiętam? Da się tak zrobić w Demon's Souls? Czy ktoś ma taką informację? Tu jest ten ring, o którym ja myślałem. Regeneratora. No właśnie. I on mi regeneruje co? HP? HP. Okej. Więc teoretycznie jakbym miał mało leczenia, to mógłbym sobie włączyć tarczę, założyć ring, wyleczyć się i iść dalej. Po pokonaniu bossa pojawi się jeszcze raz. A, trzeba bossa pokonać, nie? <laughs> Ja nie mam pojęcia, jak mi pójdzie. Nie pamiętam jak... Znaczy pamiętam, że trzeba bić po ptaszku, nie? Więc na pewno zrobimy to magią. A jak blisko? Okej, już się rzuca na mnie. Okej. Pauza muzyki. Mogę targetować ptaszka już stąd? Nie mogę. On to zniszczy, nie? Jak tu będę na górze siedzieć. Okej. O właśnie. Mogę targetować ptaszka stąd. Tak mało damage'u w niego wchodzi? O chuj. No właśnie. To jest ten problem, nie? Że on jednak ma zasięg. Już mi leczenia, kurwa, nie wystarczy. Kurwa. Boże, to jest najprostszy boss, jaki może być na normalnym runie, nie? A tu mnie tym jęzorem tak kara. Nie wiem, będzie robić strzał i uciekanie, no bo... Nie widzę innej opcji.
Czy ja w ogóle mu w ptaszka celuję? Bo to aż za mało damage'u wchodzi, chyba że mamy jakąś może dużą odporność na magię? Wydaje mi się, że tego damage'u powinno być więcej, ale... Działa, okej? Powoli, powoli, ale działa. Jak tego bossa zabijemy, to ja będę szczęśliwy już. Halo, czemu... Okej. Jest lizanko. Żebym tylko nie spadł przypadkiem, nie? Bo tak dość blisko podchodzę tej krawędzi. A kusi mnie, żeby spróbować łuku. Dobra. Łuk jest wolny, nie? W łuku 60, panie! To on jest jakiś naprawdę odporny na magię. Okej, o nie, teraz to gówno może tu wejść. Fuck, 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 fuck. Możesz się cofnąć, kolega? O, fuck. O, fuck. Strzelanie z magii i strzelanie z łuku nie zabiera w ogóle many. Ale pfu, staminy. W tej grze. To jest piękne. Przestań się tak... Nie, nie chcę, żeby on podszedł. Bardzo nie chcę, żeby on podszedł. Teraz mi się mana skończy. Odsuń się ode mnie, bo ja mam dużo dusz. Nie chcę ich stracić, chcę... O, halo, żebym nie spadł? O, okej, tu mogę. Bo ja chcę je wykorzystać, kurwa, na kupienie leczenia. Mam zero leczenia praktycznie. Ja się muszę cofnąć, ja muszę kupić leczenie. Także będzie co robić z duszami na tym ranie. <laughs> Okej, wypierdalaj. 1200 dużo takiego frajera. Po pokonaniu bossa się pojawi raz jeszcze. Aha, dobra. Czyli teraz, jak usiądę przy klińcu, tak, to się pojawi jeszcze raz? Czy nie? Wystarczy, że ja przy klińcu usiądę i się zrespi ta jaszczurka? Bo to jest dla mnie mega ważne, bo z tego ma niby dla mnie kamień polecieć do upgrade'ów. Tej broni, którą mam. Dotknij klińca. Nie wiem, przetepać się z jednego miejsca w drugie? Chociaż nie, czekajcie, zanim w ogóle. Cofnijmy się na chatę, wydajmy te dusze, bo ja się boję po prostu, że... Wyjebie się z nimi na ryj najzwyczajniej, nie? Wyjebie się z nimi na ryj. Więc tak, Ed, Ed, Ed i Eddie. Nie, a napraw w sumie tak, dobrze. Ulepszanie nie będzie, nie? Łuk. Okej. Po te kamienie, odłamki i twarde, duże odłamki Możemy zrobić świat 2.1, nie? Świat 2.1 wydaje się być dobrym pomysłem. Ja mówiłem przed chwilą, że nie przyda nam się, ale się przyda, tylko że nie do tego, czego chciałem. Nie mogę wzmacniać mojego tego. Okej. Czy mojego Falcjona tego ja mogę wzmacniać tylko u tego specjalnego kowala w 2.1, tak mi się wydaje. Jest info, że pojawi się po pokonaniu bossa, okej. Okej. Chyba u tego specjalnego kowala tylko mogę wzmacniać ten mój Falcjon. Więc i tak musimy świat drugi zrobić bardzo dobrze, ja się bardzo cieszę, bo ten 4.1 był straszny. <laughs> Nie chcę do niego wracać. Czemu tylko 19? A, bo jestem przeciążony. Dobra, dobra, dobra. Panie Tomasie, organizuj wyposażenie. Ja bym chciał odłożyć... Czy dusze coś ważą? Chyba nie, nie? 0-0, tak. Więc możemy to olać. To mi się w ogóle tu nie przyda. Te kamyczki niech zostaną. Wszystkie kamienie do upgrade'ów można używać, jak są w schowku, więc nie trzeba ich przy sobie nosić. Jakby ktoś nie chciał, możemy wszystkie bronie schować, których nie używam. Bo po co mi one tutaj? Talizman Boga, łuk. Strzały niech będą. Siup, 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 siup. Ringi, a niech leżą, nie? Niech ringi leżą, bo one akurat się mogą przydać. I tak waży 52 w tym momencie, więc... A poczekaj, czy ja dla ciebie nie mam quest itema? Nie mam spinki dla ciebie? Uciekłem jak tchórz, bla bla bla. O, skąd się wie, że spinkę dla niego od córki? Ja nie pamiętam już. Nieistotne. Kup przedmioty, więcej ziółek. Czemu nie mogę tego więcej nosić? Może jest maksymalna ilość traw? Kurwa. A to trochę lipa, bo ja bym chciał więcej rzeczy kupić, <laughs> tylko że nie mogę. U niego się więcej traw odblokuje później, nie? Ale kiedy, to nie wiem. Też bym chciał coś odłożyć, a tu bida po wypłacie, dzieci zabierają. Spinkę bierzesz do łańcucha odciętego, spadać. No ja wiem właśnie, podniosłem spinkę. Znaczy podniosłem z trupa odciętego, nie? W świecie, no to na samym początku. Więc nie wiem, czemu nie pozwala mi, ale nieistotne, dobra. Wróćmy się do 4.1 po tą pieprzoną jaszczurkę. Stąd, do 4.2 w sumie już teraz, ale cofniemy się do 4.1. Po jaszczurkę i będzie, nie wiem, czy jeszcze dzisiaj zaczniemy chyba 2.2, tak mi się, znaczy 2.1, tak mi się wydaje, żeby móc sobie wzmacniać w ogóle tę broń. Czy ja się w ogóle stąd cofnę? Tu są schody do góry? Pierwszy raz w życiu się cofam w ogóle. <laughs> Okej, są schody. Jest ten chujek znowu. Jak sobie myślę, że on ma mnie na strzała, to mnie trochę przeraża, szczerze mówiąc. Jak daleko on będzie mnie gonić? U! Mógłbym go zabić pułapką, nie? Pewnie. A, no trudno. To tu było? Nie, nie tu. Schodami w górę? Kurwa, goni mnie. Nie, nie, nie schodami w górę. Czy jak ja wejdę na tą deseczkę tutaj, to on pójdzie za mną? O, olał.
No wchodzi powolutku. A strzelają te płaszczki znowu, no. Dobra, chuj w to, może się uda, nie? Ojej, jestem z powrotem, kurwa, tutaj. No nie ma tej jaszczurki. Czemu jej tu, kurwa, nie ma? Czemu ona nie wróciła? Czekaj. Dajmy leave game. Kontynuuj. A muzyka nie ma, nie leci. Ej, nie chcę. Offline, offline. Nie chcę żadnego PlayStation Plus za 300 zł. I chuj, czemu tej jaszczurki tu nie ma? Wcześniej była. Nie podoba mi się ten fakt, że zniknęła mi jaszczurka. Czy ona znika i może zostałem te kamienie... Może ona spadła? Nie, nie spadła na pewno, nie? Na bank nie spadła. I nie umarła. Czy może? Czy w Demon's Souls jak spadnie jaszczurka, to trzeba ją zlutować? A czy jak umrze jaszczurka, trzeba ją zlutować ręcznie? Czy nie? Moonshade Stone. Roll over the broken down tower walls to find a corpse. Bla, bla, bla. Regenerator's Ring. Okej, czyli to powinno być gdzieś. Ja tam miałem Regenerator's Ringa, nie? Czekaj, ustawmy sobie ziółka. Słabe. 50, maksymalna ilość. Oh, fucking hell. O! Kurwa, on aż tu siedzi. U, jebany frajer. A, zestresował, zestresował. Muszę przyznać. Jak spadnie, to po ptokach, no właśnie, czyli trzeba ją kliknąć, tak? Tak jak Dark Souls 2. Ojej, chujowy, chujowy w takim razie system. Bo wydaje mi się, że w takim razie to tak powinno być, nie? Że ona pewnie spadła, dlatego się nie respi. A to bardzo źle, bo no ja potrzebuję tych kamieni do upgrade'ów. I tak, byłem pisane, żeby iść po Regenerator's Ringa. Czekaj, ja tu już byłem. Poczekaj, Regenerator's Ring był... Nie pamiętam gdzie. O. Tu był Regenerator's Ring, tak? Tutaj był. I jest tak. Roll over the broken down tower walls to find a corpse containing. A, bo oni mówili, żebym gdzieś z góry niby się zrolował? Co? Przecież. Nie no, może się da. Ring. Then take the narrow path on the right to Crystal Lizard. No i jakbym tędy szedł, to rzeczywiście tu byłby ten Crystal Lizard, nie? Mi się wydaje, że on mógł spaść, umrzeć i chuj. Ale poczekaj, czy przypadkiem Crystal Lizardy nie respią się ze trzy razy w Demon's Souls? Przypadkiem? Je można farmić, nie? Tak naprawdę, jeśli dobrze pamiętam. Je można farmić. Trzy razy co najmniej, a później jak się bossa zabije, to chyba jeszcze więcej razy można je farmić. Tak to chyba działało. Tak to chyba działało. W trofkach masz 78% Lies of P, w sensie achievementów? Nice. Ja nawet nie wiem, ile mam na Steamie. Gdzie jest mój Steam? Mam. Znaczy ja w ogóle nie robię pod achievementy, ale mam. Gdzie to się sprawdza w ogóle? Jakoś procentowo? 85%. Mam 36 na 42. Achieve'y. A jakbym wyłączył grę? Czekaj, jak się w ogóle wyłącza grę jako wyjście z gry na PlayStation? Bo ja zawsze robiłem tak, że żeby wyłączyć jedną grę, to włączałem inną grę. <laughs> Ale to wolałbym ominąć ten proces.
Nie. Menu główne. Można jakoś przerwać? Jak się wyłącza grę? Na początku może... Ale to nie jest wyłącz grę. Tutaj nie ma, nie? Jest kontynuuj, wczytaj, nowa gra, ustawienia. I nie ma wyłącz grę. <laughs> Chyba że chodzi ci o ten przełącznik tutaj. Tu jest wyłącz grę? Nie mogę zasilanie wyłączyć. A to ja nie chcę wyłączać zasilania. Gamebase? Nie. Jak wyjść z gry? Jak klikniesz na grę, druga opcja na pasku na dole. Przełącznik. O, zamknij grę, proszę. Po wielu, wielu, kurwa, latach posiadania PlayStation dowiedziałem się, jak wyłączyć grę rzeczywiście. <laughs> Ja autentycznie, jak chciałem jedną grę wyłączyć, żeby coś zresetować, to włączałem specjalnie inną grę, bo w momencie, kiedy włączam drugą grę, to mi się ta pierwsza wyłącza, nie? <laughs> Pierwszego dnia. Dobrze. Czy teraz offline? Czy teraz pojawi się ta pieprzona... Dawaj. Jaszczurka. Ja tą jaszczurkę bardzo potrzebuję. Proszę, powiedzcie mi, że ona się pojawi. I z powrotem do góry. O, item. Najlepiej byłoby, jakbym jeszcze jakiegoś vendora znalazł, który mi sprzedaje lepsze trawy, żebym mógł moje pieniądze zużyć, nie? Bo tak latać z 11 tysiącami na SL1 to jest... Szkoda, że nie mogę więcej traw na zapas kupić. A mógłbym na przykład kupić trawy, odłożyć ich 50, czyli maksymalną ilość do tego. Oj. Odłożyć maksymalną ilość do tego, do schowka, do ziomeczka i kupić kolejne 50 i znowu do schowka. O, jest. O kurwa, mało damage'u. Dobra. O nie! Okej. Okej. Trzy sztuki. Trzy sztuki. Git. Czyli to działa. A co się stanie, jeśli wyjdę z gry teraz? Pamiętaj, tak wiem, ja dlatego specjalnie ciężkim atakiem biłem. Biłem ciężkim <laughs> atakiem, a nie lekkim, nie? Bo przy lekkim jest ten zjebany odskok. Dobrze, i teraz zrobimy siup, bo mówię, w Demon's Souls większość jaszczurek, z tego co pamiętam, można bić 2 albo 3 razy nawet, nie? Później jak się zabije bossa w zonie, to można kolejne 2 albo 3 razy je zabijać. I nie wiem, czy loot jest taki sam cały czas, czy nie. Jeśli tak, to fajnie, bo ja tych kamieni chcę jak najwięcej. Ale nie wiem, czy ja nie muszę umrzeć teraz rzeczywiście, nie? Żeby ją zrespić po raz drugi. No dobra, mamy 2 takie kamienie. Znaczy 3 kamienie, których i tak nie mogę użyć, no bo potrzebuję odblokować specjalnego kowala, nie? W drugim świecie. A do tego jeszcze mamy kawałek. Musimy zrobić cały, cały pierwszy ten, nie? Chyba pierwszy... Czy ja muszę pierwszego... Nie, nie muszę. Czy pierwszym bossem w świecie drugim jest pająk? To chyba nie muszę całego świata zrobić. Znaczy pierwszego zona w drugim świecie.
Chyba nie muszę. Dobra, jeszcze raz do chujni i zobaczymy, czy działa rzeczywiście to, co mówiłem. Czyli kupienie ziółek, odłożenie ich do schowka i kupienie jeszcze więcej i znowu odłożenie do schowka, bo ja jestem pewny, jak pójdę do drugiego świata, to się wypierdolę na ryj. I to niejednokrotnie, nie? Mamy zabite dwa bossy, tak? I mam 20 śmierci. Nie jest w sumie aż tak źle, jak myślałem, że będzie. <laughs> Więc ja wolę sobie... Siup, wszystko odłóż, pięknie. I panie Edzie, ja poproszę więcej ziółka. <laughs> Poproszę więcej towaru. Mogę, mogę. Wykurwiście, to tak właśnie będziemy robić. Organizuj, odłóż i po kolejną dawkę <laughs> do dealera. <laughs> Kurwa. A napraw. Dobrze? Kup. Maksimum. Pięknie. Dobrze, dobrze. Więc nie, teraz ja bym chciał. Ile mogę, tyle weź. Pięknie, mamy zapas, dobrze. Okej. Bardzo ciężki początek rana, muszę przyznać. Nie myślałem, że będzie aż tak trudno, a będzie jeszcze trudniej. Szczególnie na tych... Ten czwarty świat to jest dla mnie przepierdolony. Wydaje mi się, że do czwartego świata pójdziemy późno. Na razie się skupimy chyba na pierwszym i drugim. W trzecim jest właśnie Tower of Latria, nie? Czy nie? Czekaj, zobaczymy jeszcze, ja nie pamiętam. Pierwszy świat widzieliśmy, to jest ten zamkowy ładny, nie? Drugi świat to są jakieś kurde klify, gorąco i w ogóle. Trzeci świat to jest Tower of Latria. Więc tu jest też rak troszeczkę. Czwarty świat to jest wielki rak. I piąty świat to jest też rak. <laughs> Bagno. To jest Blighttown, nie? Demon Soulsowe. No okej, więc skupimy się na początek tego rana teraz już, tak mi się wydaje, na tym pierwszym i drugim świecie. Ostatecznie czwarty pociśniemy specjalnie później, jak już odblokuję tego kowala w tym drugim świecie, żeby mieć więcej kamieni do upgrade'ów.